Co słychać u Izaka? Przestańcie mnie tym Izakiem napastować. To nie jest moja sprawa. Ja mam do Izaka dużo zaufania i dużo miłości. Jak mówi, że filtrował, to filtrował i że nie było w tym nic złego, to nie było w tym nic złego. Koniec dyskusji. Ludzie będą teraz, on już do końca życia będą mu wszyscy pisali. Cokolwiek by nie zrobił, to ludzie będą pisali. Ale pamiętasz, jak zdradzałeś żonę? No i każdemu próbują w tym internecie jakąś łatkę przykleić i te próbują przykleić Izakowi. Nie, nikogo nie zdradzał. Nikogo nie wygłupiał się tylko z dziewczynami. To też źle brzmi. Dobra, nieważne. To mnie nie obchodzi, okej? To nie jest moja sprawa. Nie widziałem. Ja nic nie widziałem. Ja nic nie wiem. Nikt mi nic nie mówił. Tylko ludzie jakieś piszą rzeczy w internecie. Ja nie wiem, czy one są naprawdę, czy są zmyślone. To każdy, wiecie, to jest jakaś sensacja, jakiś tam wyróżnik, to ludzie produkują się w tym temacie. Ja spokoju nie mam. Co chwila. Wczoraj grałem w Space Marines 2 i też mi co chwila się pojawiały jakieś. Gadałeś z Paulinką ostatnio, jak się ma? No nie gadałem, pogięło was? O co chodzi? O, rany boskie. Szaleństwo, szaleństwo kompletne. No tak, ale tak działa internet. No to też trzeba być na to gotowym. Trafisz do tego internetu i no, musisz z tym żyć. Tak, ja mówiłem o tym wiele razy, że tutaj się będzie różne świństwa przyklejało różnym ludziom, żeby widownia miała takie poczucie, że każdy youtuber to świnia. W związku z tym Boxdel nie jest wcale taką wielką świnią. I nie wiem, czy to jest zorganizowana akcja, czy to jest tylko Marcoń popchnięty do takich działań, nie wiem, no ale musicie brać pod uwagę, że w internecie jest ogromne zakłamanie, no i wszystko zdaje się być, zwłaszcza dzisiaj wszystko jest fałszem.